Trwają sianokosy. Andrzej z Rolnicy Podlasie również zdecydował się na zebranie siana i zrobienie bel. Podczas pracy miał jednak mały wypadek i zgubił koło od zgrabiarki. Jak poszło mu z naprawą? Andrzej, znany z serii dokumentalnej Rolnicy Podlasie, często dzieli się z widzami swoimi doświadczeniami związanymi z naprawą rolniczych maszyn. Z reguły spotykane przez niego usterki nie są na tyle poważne, żeby wymagały interwencji specjalistów. Ostatnio na swoim kanale na YouTube opublikował materiał, w którym pokazuje, jak za pomocą siekiery dokonuje naprawy zgrabiarki. Andrzej opowiadał w jednym z odcinków: przyszedłem dziś na pole sprawdzić stan siana po wczorajszej burzy. Okazało się, że jest ono bardzo mokre, przez co nie nadaje się do dalszej obróbki na kiszonki. Ponieważ wczoraj musiałem szybko działać ze względu na nadchodzącą burzę, dzisiaj potrzebna mi siekiera, aby naprawić zgrabiarkę. W trakcie pracy nad maszyną Andrzej zwracał również uwagę na jakość wcześniej zbitych przez siebie bel siana, komentując ich solidność. Spójrzcie, jak dobrze Sipma zbija bele. Są one ciężkie, nie takie lekkie, jak niektórzy twierdzą. Zbijane są na tyle mocno, że nie można tam wsadzić nawet palca. Wyjaśniając, co dokładnie stało się z zgrabiarką, Andrzej mówił: w maszynie urwało się koło. Teraz, po odłożeniu narzędzi, próbuję trochę wyprostować uszkodzoną część, co na razie wystarczy. Muszę jednak iść po koło, które schowałem daleko w trawie na miedzy, aby nikt mi go nie ukradł. Po odnalezieniu koła, które na szczęście pozostało tam, gdzie je ukrył, Andrzej wyraził swoją ulgę i zadowolenie, że element nie został skradziony. Rolnik następnie oczyścił koło i przystąpił do finalizowania naprawy zgrabiarki, co udało mu się zakończyć mimo drobnych komplikacji.
Przegrabię i będzie siano gotowe, jak nie będzie padać z góry.